To nie mówię.
Nieistotne.
Witajcie moi fani, za chwilę Dominika pójdzie ze mną na górę, żeby mnie nagrywać. Zapraszam panią na kombajn.
O matko, czy ja to mam płatne w jakiś sposób? O matko boska.
Robisz to z przyjemności.
A, fajnie, dobrze wiedzieć. Yy, pająki z przyjemności? No na pewno nie.
Nie z jastrzębiem dogadasz.
Czego?
No też wczoraj pająka zabił. Nienawidzę pająków.
No bardzo dobrze, szacun.
Dobra. Jak tam widać w tym? Widać?
No tak widać.
Słuchajcie, moi mili, kochani fani i widzowie, bo słyszałem, że nie tylko mam fanów. Yy, teraz tak. Zawsze tak mówię. Co się stało, że jesteśmy tutaj, a nie kosimy? Ano. Tu mi się upaliło przedwczoraj i nie było ładowania. Naprawiłem to i wczoraj kosiłem, dalej nie było ładowania. Podładowałem akumulatory, dokosiłem tam kawałek i okazało się, że baterie padły. No. I tak, wyjąłem ten alternator. Okazało się, że tu było luźno. Tam było gdzieś jeszcze też luźno, coś tamtego. Przeczyszczony został i, i ma chodzić. Ale tego nie muszę wyciągać. Dobra. I teraz go montujemy tak, jak był. Fajnie by było. Fajnie by było, gdyby było jak było. Znaczy w sensie w tym miejscu, gdzie był, żeby był. A nie żeby nie działał. No i o tym mówię. Chciałem go zrobić tak, żeby nie było czegoś takiego, że będę musiał go tutaj robić, bo marnuję na to bardzo dużo czasu. Bo muszę przyjechać, pojechać, zabrać. Nie ma mnie tutaj na miejscu. Ale życie.
Życie, życie jest nowelą. I tak młotka nie wziąłem. Jest w kabinie chyba. Mi się nie chce iść, to pierdyknę kluczem. Jak nie pójdzie kluczem, to użyję młotka, ale idzie. Dobra, idę po młotek, słabo idzie. Nie musisz mi ryja nagrywać.
<laughs> Słuchaj, ja jestem kamerzystą i ja decyduję.
A ja później montażystą.
No to widzisz. Czy ty nie masz jakiegoś stojaczka do tej kamery, żeby tak tego nie nosić głupowato?
Mam.
Mhm. Dobra, to ja zatrzymać mam, czy...
No. Dobra, nie nagrywaj tego, bo tutaj jak śrubki wbijam i zakręcam, to bez sensu nagrywanie takie.
A zawsze to minuty dodatkowe do filmu.
Tam jeszcze będą minuty. Dobra. Tutaj trzeba pasek założyć.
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 Ja tu naturę nagrywam.
Jeden jak, jak też i drugi. Aha. No, łapeczki. Prawie jak Adidas.
Ej, tu się fajnie można opalać na tym kombajnie.
No bo na kombajnie opalanie jest fajne. No, powiedziałem.
Mhm. Czego po mnie powtarzasz?
Powiedziałem. Elegancko, bimki gaj. Nie zaglądaj. Tak. Dobra, zaczynamy kosić. Ostatni kawałek u mnie. Marny ten rzepak. Ziele angielskie. Herbapol. Niestety. Kurde, jaki tu herbapol. Powolutku trzeba brać.
Patrzcie jaka łata, tu nic nie ma dosłownie, nie ma nic. Ile, <clears throat> ile byś tu nawozu nie wsypał, to tutaj nic nie będzie. Przez x lat. Jest tak wyciągnięte, że szkoda gadać. Tutaj już lepiej, jak widać. Takie łaty są, no straszne to pole jest. Straszne. No, co to jest w ogóle? To jest, to jest śmiech na sali, co tutaj widzimy w tej chwili. A, i nie zdążyłem kamery włączyć. <clears throat> Tutaj taka wyspa była dosłownie, nic. Można było y, łuszczyny policzyć. No i jak to ma sypać? Jak to ma średnia wyjść? No nie wyjdzie z takich pól. Tak jak mówiłem kiedyś, nie? Na którymś vlogu, że to nie sztuka jest gospodarzyć na, na dobrych, zadbanych polach, na których się zawsze będzie rodziło, bo, bo są zadbane. Tylko wyjść na takich, no. No to jest niemalże niemożliwe w dzisiejszych czasach. Przy tej opłacalności szczególnie.
Piękny haber mam tutaj w rzepaku, no ale co? Lecimy. Zwolnić trochę i, i pójdzie. Haber, rumian. Wyszło to jak grzyby po deszczu. No zobaczcie, taka łata, piękna. Co tu jest? Nic nie ma. To jest najgorszy rzepak. To znaczy, no może miejscami jest w miarę okej, bo najgorszy wczoraj kosiłem. Ale tutaj yy, na tym rzepaku są najgorsze łaty, o, tak powiem. Bo średnio tutaj wyjdzie. Zobaczymy w sumie, jak wyjdzie średnio. Jeszcze nie skosiłem. B H P pierwsza klasa. Tam już jednego napełniliśmy, ale nie trzeba było wchodzić na tura, ale tutaj... To już sam syf, to mi nie trzeba.